Ja byłam w naszej, byłam w naszej piekarni kupić bułeczki. Zobaczcie, jak wygląda teraz u nas tutaj na tym dworcu autobusowym i w ogóle to okolice, gdzie tutaj chodzę na zakupy, jak spokojnie. Ja muszę odwrócić kamerkę, żeby było lepiej widać. Niedziela to jest jedyny dzień, gdzie tutaj jest tak spokojnie. Aż przyjemnie. Witam Was ponownie. Słuchajcie, zanim Was zabiorę w miejsce, o którym Wam mówiłam, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać, pokażę Wam miejsce, w którym mieszkałam z Martą około jakieś dziesięć lat temu, przez kilka lat. I po prostu nie lubiłyśmy <laughs> tego miejsca. Jest to dziesiąty Bezirk w okolicy Reumannplatz. A dlaczego jesteśmy na Reumannplatz, zaraz Wam opowiem. Nieciekawa okolica, bardzo dużo ludzi. E, mogę powiedzieć nawet, że wieczorami tak nie za bardzo bezpiecznie. Mm, no pokażę Wam po prostu, jak tutaj wygląda. I my mieszkałyśmy właściwie nie tutaj przy samym y, tym placu, przy Reumannplatz, tylko dwa przystanki dalej tramwajem. No czekajcie, na razie tyle. Na razie Wam tylko troszkę pokażę tutaj przebitek, jak wygląda to miejsce, które jest jakby sercem Reumannplatz. Teraz Wam pokażę coś ciekawego. Jaka interesująca budowla. I nie wiem, czy sobie kojarzycie z mojego filmiku o... A nie, ja chyba tam nie wrzuciłam tego zdjęcia do tego filmiku, w którym Wam pokazywałam moją fotografię architektury. To wrzucę Wam teraz zdjęcie, właśnie które wykonałam w tym miejscu. I większość osób myśli, że na tym zdjęciu jest jakaś broszka albo bransoletka, a to jest właśnie pod odpowiednim kątem zrobiona, yy, zrobiona fotka tego budynku. No, taką zmyłkę sobie zrobiłam.
Jestem bardzo zdziwiona, jak mało osób jest tutaj, bo normalnie tutaj się ciężko przepchać. Ale jakoś tak wszędzie teraz są pustki. Siostra mi też mówiła, bo ona pracuje w C A, że obroty im spadły w tej chwili o dwie trzecie, tak mało klientów. Zresztą tak jak Wam mówiłam, u nas w lodziarni też to nie wygląda teraz za ciekawie. Chociaż wczorajszy dzień już można powiedzieć jest dużo lepszy, był wczoraj dużo lepszy, więc może tam część ludzi zaczyna powoli wracać. No po rozwodzie właściwie zaraz przeprowadziłam się z Martą tutaj do dziesiątego Bezirku. Miałyśmy takie dosyć duże mieszkanie. Jak dla nas dwóch udało mi się załatwić wtedy trzypokojowe mieszkanie, chyba siedemdziesiąt pięć metrów, z balkonem, także brzmi bardzo fajnie. No nie było aż tak fajnie, jak się później okazało. Pomieszkałyśmy tutaj kilka lat i później Marta bardzo się upierała, żebyśmy się stąd wyprowadziły, bo nie czuła się um, za dobrze jako taka nastoletnia dziewczyna, która wraca ze szkoły i właśnie na tym placu musi się przesiadać na tramwaj. Nie było to zbyt dla niej komfortowe, bo tu ją non-stop zaczepiali. Jakby tu <laughs> powiedzieć, żeby nie brzmieć jak, wiecie, panowie, że tak powiem, którzy nie mają takiego szacunku do kobiet, innej narodowości. Bywali czasami tacy bardzo nachalni i to było niezbyt takie bezpieczne, niezbyt miłe. Arogancko się zachowują, zachowywali do kobiet. Teraz tego nie, nie wiem, nie powiem, bo nie mam styczności. W każdym razie ona się bała wracać do domu nieraz pod wieczór z jakichś kursów albo ze szkoły. Marta nie chciała się przesiadać na Reumannplatz i specjalnie później nadrabiała drogę, żeby inną trasą docierać po prostu do domu. Niekoniecznie się tutaj właśnie przesiadając. Pokażę Wam miejsce, gdzie w dwa tysiące szesnastym roku robiłam praktyki yy, jako stylistka paznokci, bo to też mam za sobą. Yy, najpierw zrobiłam kursy u pani Pauliny Pastuszak w Polsce, intensywne szkolenia dwutygodniowe na akryl, na żel. No i przez jakiś czas sobie prowadziłam studio paznokci. <laughs> Także u mnie w życiu się dużo działo. No, ale to, to, też, to też jeszcze do, do, mojego, do moich kursów i tak dalej, tej historii z paznokciami to jeszcze kiedyś <laughs> dojdziemy w jakimś filmiku, bo to jest powiązane też znowu z innym tematem. Tylko chciałam Wam pokazać przy okazji, jak tutaj już jesteśmy, miejsce, gdzie odbywałam sobie praktyki. Bardzo miła właścicielka, bardzo pracowita.
Dużo mnie dosyć nauczyła, jeżeli chodzi o zdobienia. Właściwie no to ja się sama <laughs> nauczyłam, przyglądając się jej, bo tak za bardzo ona dla mnie czasu wtedy nie miała. No ale to był bardzo intensywny czas. Tutaj możecie sobie ceny przy okazji zobaczyć. Ciągnięcie żelem paznokci na naturalnych paznokciach bez przedłużania, bez dodawania jakichś tipsów lub przedłużania na formie. Podstawowy kosztuje sześćdziesiąt pięć, czyli to jest taki najtańszy set, jeżeli chodzi o żel. A nie wiem, czy tutaj też jest na liście, bo normalnie akryl jest zawsze droższy. Więc nie wiem, jak sobie tutaj ona robi teraz z cenami, czy tam się dogaduje, bo nie, nie widzę tutaj akrylu. Chyba że nie ma już akrylu, nie wiem. Aha, nie, ona nie robiła akrylu. Ja u niej robiłam <laughs> wtedy akryl, bo ja akurat się troszkę na tym znałam, że tak powiem, więc ja tutaj niektóre klientki akrylowałam. No i tutaj jest, to jest właściwie taki rodzinny biznes. Ona prowadzi paznokcie, tutaj ma też salon kosmetyczny, a tutaj mamy typowy Schnitzel House. To znaczy tu frytki, kotlet, jakieś takie, wiecie, fast food. I to też należy właśnie do jej rodziny. Pokażę Wam jedną z najsłynniejszych, największych właśnie takich lodziarni tutaj w Wiedniu. Tam podejrzewam, że dzisiaj będą tłumy. Jesteśmy w tej chwili w sercu Reumannplatz. Tak jak widzicie, tutaj są przystanki autobusowe, tramwajowe. I stąd właśnie tam dwa przystanki dalej tramwajem e, mieszkałyśmy z Martą. O, to jest taki lokal, gdzie kiedyś się umawiałam na randki po rozwodzie. E, Jedna randka tutaj się skończyła związkiem, który nie za dobrze <laughs> wspominam. E, Także tfu, tfu. Ale śmierdzi tutaj, słuchajcie, tak jak w tym parku z owcami. Wszędzie obeszczane, zobaczcie. Obsikane, obrzygane. Nienawidzę tego Reumannplatz. Jedno z najgorszych miejsc w Wiedniu. Nie ma się tutaj naprawdę czym chwalić.
Morgen. Hallo, ich bin um sechs Uhr hier.
Bardzo jest przykre to, że z biegiem czasu sklepy, które miały tutaj naprawdę długoletnią tradycję, albo sklepy, które powstały nowe z nadzieją na przetrwanie, ponieważ tutaj bardzo dużo ludzi mieszka, to jest bardzo zaludniony Bezirk. Niestety po jakimś czasie plajtowały. No i wchodzą raczej na ten, na to miejsce takie typowe jakieś kebaby, <laughs> Ciuchy tanie, o jakiś tam dyskont rodzinny. No swój ciągnie do swego, że tak powiem, no. Co wam będę gadać. Może gdzieś na obrzeżach tam dziesiątego Bezirku trochę to inaczej wygląda, ale ja mówię tutaj o samym sercu Favoriten, bo tak się nazywa właśnie dziesiąty Bezirk. Dzień dobry. <laughs> No, na ławeczce sobie siedziały panie. Przywitałam się z nimi, bo mówiły po polsku, no to jak nie zagadać. <laughs> W każdym razie w czasach jeszcze świetności, kiedy ten Bezirk nie był taki zaśmierdziały, przeludniony, zabrudzony i tak dalej, nie był najgorszym Bezirkiem w Wiedniu, wtedy powstała właśnie tutaj najsłynniejsza lodziarnia Tichy. No nie, no nie najsłynniejsza, no dobrze. Ich jest kilka takich <laughs> słynnych. Jedna z takich najsłynniejszych właśnie to jest właśnie ta lodziarnia. Jest, <laughs> jest z nami Agnieszka.
Hello!
Agnieszka dojechała. Zobaczcie, w tej wróciła z Włoch, ale jeszcze, fil-, jeszcze filmów mi nie przekazałaś.
Wróciłam opalona troszkę.
Masz jakieś filmy? W glampingu, no musimy zmontować. Zgłupiałam trochę, bo słuchajcie, to miejsce troszkę inaczej wygląda, jak myśmy tutaj mieszkały. I ta stacja tramwajowa nazwa-, nazywała się Absbergasse. I teraz Aga mówi, myśmy dobrze wysiadły, to jest Schankenberggasse. A ja sobie tak patrzę, ale nie, okej, jest Absbergasse, ulica, wszystko się zgadza. Także tutaj mieszkałyśmy z Martą kiedyś. Sklepy się nie zmieniły, też wtedy była Bipa, tam z tyłu mieliśmy Billę, tutaj tak.
To wy tutaj mieszkałyście?
A jakie jest twoje zdanie na temat Reumannplatz? Chciałabyś tam mieszkać?
Nie. Nie. Za, za duże skupisko.
No właśnie, ja też nie wiedziałam, jak mam to...
Nie chcę nikogo obrażać, ale no, za duże skupisko pewnych nacji.
No, no, no właśnie, no to jest to, o czym wam mówiłam.
I, i bezpiecznie się tam nie czuję, będąc na przykład wieczorem.
No. No właśnie to samo wam mówiłam, prawda? Ach kurczę, czekajcie, bo ja cały czas się chyba trzaskam o mikrofon. Ja mam tu mikrofon, a okulary miałam zawieszone.
Ojej.
I to, co mówiłam, chyba troszkę będzie zagłuszone. Dobra.
Aha, bo ty masz mikrofon.
No, tak, bo jest trochę, <laughs> jest trochę wiatru.
Halo?
W tej klatce właśnie mieszkałyśmy, na parterze. Piętro wyżej albo dwa piętra wyżej był lekarz. Także tutaj też zawsze <laughs> miałyśmy kolejki przed blokiem.
Tu były takie miasta, tak?
Tak, tak, tak. Gemeindewohnung. A nasz balkon, już wam mówię, to nie był ten rogowy, to był tutaj ten.
Na parterze?
No, tutaj.
O!
Tutaj właśnie mieszkałyśmy.
Jezu, i tu też jest ktoś na przykład balkon?
Tak, tak.
Tak, to był właśnie nasz balkon i dlatego Marta też się tak chciała koniecznie stąd wyprowadzić, bo to było okno z jej pokoju tutaj, a tutaj bardzo często na tych, nie było tyle krzaków takich dużych i tutaj często na tych murkach siedziały chłopaki i ona całymi dniami, zresztą popatrz, tutaj nawet też ktoś ma pościągane rolety, bo tutaj cały czas ktoś w okna zaglądał i ona się nie czuła tak za bezpiecznie.
No.
A akurat Marta dzwoni, <laughs> czekaj, muszę odebrać.
Komfortowo.
Dzisiaj to i tak tutaj jest cicho. Zobacz, nie ma żadnych dzieci. No, także tak wyglądają te bloki. Tutaj się ktoś zabezpieczył kratą. Bardzo dobry pomysł, uważam. A tutaj jest stara fabryka Ankera. To była piekarnia Ankera. E, znasz.
Pachniało?
<laughs> Pachniało właśnie, bo tutaj wypiekali bułeczki, chlebki.
Mm.
Bardzo słynna piekarnia w Austrii. I, i w tej chwili, a tam jest jakaś kantyna, to tego nie było. I za moich czasów to tutaj zlikwidowali tą fabrykę i robili remont i tutaj zrobili galerię. Tutaj miały być też jakieś biura i do tego galeria. I wiem, że ta galeria jest, ja nie byłam tam nigdy zwiedzać jeszcze i nie byłam na żadnej wystawie, to znaczy się nie, nie oglądałam nic, ale wiem, galeria sztuki.
Ale galeria...
Można było różne, różne wystawy. Oni mają chyba też swoje jakieś tam tematyczne wystawy, no i oprócz tego jacyś inni artyści też mogą się tutaj wystawiać. No i tutaj Wam wrzucę kilka zdjęć, bo ja oczywiście się tutaj zakradłam, jak była budowa <laughs> i musiałam zrobić parę zdjęć, bo ja kocham oczywiście ruinki, architekturkę, <laughs> tak jak Wam już mówiłam w poprzednim filmie. Także ja się tutaj zakradłam do tego budynku, jak była budowa i popstrykałam kilka zdjęć, także Wam może, mogę je pokazać. No tego kiedyś nie było, więc nie wiemy, co to jest. Lernen macht Schule. Die Initiative mit Zukunft. Trudno powiedzieć, trzeba by to sprawdzić w internecie, co to jest. Ale tutaj są chyba jakieś ten, jakieś kursy właśnie, bo tu coś pisze o gotowaniu.
No to tak nawet wygląda.
R- tutaj patrz, Reparieren statt wegwerfen, czyli nauka, żeby coś naprawić zamiast wyrzucić.
O wow.
Zobaczcie, jaka ta fabryka jest ogromna. Ten budynek to, nie wiem, on chyba na długość ma z dwieście metrów. Tam z tyłu są dodatkowe budynki. Chyba nawet z któregoś zdjęcia widać, bo ja tam jak byłam na budowie, to robiłam zdjęcie tak na przestrzał, także widać też ten budynek.
To ty tam chodziłaś?
Idziemy dalej? Tak. Się nie bałam, tylko chodziłam tam, przecież były, wiesz, deski, dziury jakieś w podłogach, a ja tam oczywiście musiałam się pokręcić. <laughs> Ale jaja. Patrzcie, jakie wielkie kule. A ja jeszcze może godzinę temu byłam na Böhmische Prater z dziewczynami, z Martą i z Agnieszką i nagrywałam dla Was filmik. Zobaczcie, co się dzieje. Właśnie przyszedł do mnie taki masażer do oczu. Zamówiłam sobie kilka dni temu na Amazonie. Bo wiecie, mam cały czas problem z tymi sińcami, pod oczami i używam tego rollera, ale chciałam zobaczyć, jak ciepła, znaczy jak wyższa temperatura działa tutaj na okolice oczu, bo to się rozgrzewa do, czekajcie, ile tu pisze, czterdzieści dwa stopnie czy coś takiego, czterdzieści czterdzieści dwa stopnie. To jest taka jakaś cieplna terapia. Nie miałam nigdy takiego urządzenia. Ono kosztowało coś dwadzieścia chyba parę euro na Amazonie. Zaraz tam sprawdzę. I zobaczcie, jakie to jest ładnie zapakowane. Muszę to folię wyrzucić. No, od jakiegoś czasu zastanawiałam się już właśnie nad kupnem takiego urządzenia. Oglądałam kiedyś na AliExpress. W zeszłym roku chyba nawet jakoś tak przed świętami. E, widziałam różne modele. Być może nawet i to jest z AliExpress, ale wiecie, to się czeka ponad miesiąc, a, a ja chciałam sobie wypróbować. Zamówiłam kilka dni temu, no i jest. Także nic na razie jeszcze o tym mogę, nie mogę powiedzieć. Nie wiem nawet, jak to się odczuwa na skórze. No ale tak, dla ciekawości, ciekawości po prostu kupiłam. Mam nadzieję, że będzie też po niemiecku tutaj. A jest! Super. Także jak po niemiecku jest, no to wszystko w porządku. Ja w sumie mogłam Was najpierw zapytać, zanim zamówiłam. No ale już jest po wszystkim, także. No ale jestem ciekawa, jeżeli macie jakieś opinie na ten temat, to możecie mi napisać. Może akurat. Mam nadzieję, że to fajnie będzie działać. Cześć dziewczyny. Dzisiaj mamy wtorek. Troszkę sobie pospałam. szósta czterdzieści. Ale jest zimno. Ubrałam sobie koszulkę z długim rękawem i tą moją kurteczkę, wiatrówkę, bo jest naprawdę zimno. No, ale mimo wszystko idę sobie troszkę połazić, rozprostować kości, tego świeżego powietrza powciągać w płuca. Wczoraj zrobiłam pauzę, no bo tak jak Wam mówiłam, od czasu do czasu muszę się trochę wyspać, <laughs> a tak poza tym chodzę codziennie. Dzisiaj nikogo tutaj nie ma. Chyba za zimno, nie chce się ludziom spacerować tak od rana.
No, no to zaczynamy dzień. Pa!
I co, widzieliście, jak Grzegorz twardo śpi? Słuchajcie, to dzięki tej masce. Jest godzina siódma trzydzieści, a on ma taki twardy sen. Normalnie to już dawno o tej porze jest na nogach. <laughs> Chyba nie trafiłam sobie do szklanki, bo z góry słodzę. Normalnie o tej porze jest na nogach. Ten, a teraz mu ciężko się obudzić. Mówię wam, ta maska ma coś w sobie, ona powoduje taki głęboki sen. Ja muszę koniecznie taką maskę kupić, jak będę robiła rozdanie na tysiąc subskrypcji i dołączę ją do, no, do nagrody, do nagrody, do prezentu, <laughs> bo ona jest naprawdę mega. To nie jest taka zwykła materiałowa maska, ona ma takie wypukłości, żeby nie łamać rzęsek. A to wam kiedyś o tym opowiem. Teraz <laughs> obudzę Grześka. Muszę szklankę umyć. Dobra, pa.